Kilka powodów, dla których trudno nie być sceptycznym wobec tego projektu. Pierwszy taki, że jak podliczył mój znakomity kolega Dobromir Sośnierz, stuknęła już setka zmian w KPC, które za waszej władzy zostały dokonane, więc czy nie można by tego robić jakoś hurtem, raz, a dobrze, raz na jakiś czas. Druga kwestia to jest implementacja normy eurokołchozowej. No i oczywiście wszystko jest pod takimi jak zwykle hasłami dobroludzizmu i sprzyjania, troski o dobro dziecka i to rozumiemy, nad tym się pochylamy, ale z kim wy ustalacie, co to jest to dobro dziecka? Ustalacie to z ludźmi, którzy w swoich państwach dokonali już gruntownej redefinicji małżeństwa, rodziny, rodzicielstwa. To może okazać się destrukcyjne dla tradycyjnego modelu, który wbrew wysiłkom niektórych ciągle jeszcze w Polsce jest kontynuowany. W tej ustawie załącznikiem są formularze, które, jak słyszę, by wypełnił polski sędzia, musi zostać poddany jakimś specjalnym szkoleniom. I teraz ja nie przeceniam walorów moralnych stanu sędziowskiego w Polsce, ale doceniam walory intelektualne. I jeśli trzeba sędziów, no w większości jednak kutych na cztery nogi koniunkturalistów, trzeba szkolić z czegoś specjalnie, no to znaczy, że to nie jest mowa normalnych ludzi, to znaczy, że tego nawet urzędnik eurokołchozowy, często post-PRL-owski, nie ogarnie. Ergo to jest zły projekt, to jest gąszcz, w którym na pewno tego dobra dziecka, rodziny nie zachowamy. I z tego powodu wypada nam się wstrzymywać. Oczywiście jakiekolwiek nasze poprawki wyrzucicie hurtem do kosza. Jedna rzecz ciekawa jest w tym projekcie, to jest mianowicie ta kategoria bliskości związków z Polską. I bardzo chciałbym prosić pana ministra, żeby mi na piśmie zdefiniował tę bliskość związków z Polską, której ustalanie okazuje się istotne w procedowaniu dotyczącym dziecka, a w innych ustawach dotyczących dorosłych i pełnoletnich przybyszów do Rzeczpospolitej w ogóle nie bierzecie tego pod uwagę. Więc proszę mi to zdefiniować i może to się przyda do innych ustaw, na przykład z cyklu Ukrainiec Plus. Dziękuję.